Witam serdecznie, moi drodzy. Przychodzę z dwoma kolejnymi znakami, jeżeli chodzi o horoskop na miesiąc wrzesień. Teraz omówimy sobie Skorpiona i Wagę. Przepraszam od razu z góry, przepraszam za dźwięki, które są w tle tego filmiku, ale mam straszną ulewę i straszną burzę i tak naprawdę niestety, ale może to lekko zakłócać filmik. Natomiast mam nadzieję, że damy radę. Moi drodzy, Skorpion i Waga. Zaczynamy oczywiście od Skorpiona. Troszkę tak nietendencyjnie, ale tak jakoś wyszło, więc zaczynamy od Skorpiona. Zobaczymy, co Skorpion ma na najbliższy miesiąc wrzesień. Od razu powiem, że nie ze wszystkimi będzie to rezonowało, ponieważ nie sposób, żeby ze wszystkimi rezonowało. Pamiętajcie, moje drogie skorpiony, że możecie być rdzennymi skorpionami, słonecznymi skorpionami, a tak naprawdę rezonować z ascendentem bądź z księżycem, więc to też trzeba mieć na uwadze, ponieważ dużo osób po prostu nie wie tak naprawdę, jakie ma wykładniki w ascendencie bądź w księżycu, dlatego ogląda tylko i wyłącznie jeden znak. Dobrze, patrzymy, już skorpion jest tutaj rozłożony. Moi drodzy, pierwsza informacja jest odnośnie jakiejś komunikacji i mam wrażenie, że chodzi tutaj o komunikację z partnerem romantycznym. Tutaj widzę przesunięcie w czasie, czyli tak naprawdę, znaczy dwa scenariusze są. Pierwszy scenariusz jest taki, że może nie dojść do jakiegoś spotkania albo jakiś wyjazd odnośnie oczywiście partnera romantycznego może być przesunięty w czasie i na pewno nie będzie to wrzesień. Tak jakbyście chcieli usilnie się z kimś spotkać w miesiącu wrześniu albo pojechać z nim na jakiś wyjazd, a tak naprawdę będzie to odgórnie przesunięte w czasie i po prostu w miesiącu wrześniu do tego wyjazdu albo do tego spotkania po prostu nie dojdzie, tak? Mamy pazia powietrza, który jest kartą odgórną, mówiącą o tym, że coś się wydarzy, ale nie w miesiącu wrześniu, będzie przesunięcie czasowe i tak naprawdę informacja dla Was taka, że możecie nie spotkać się ze swoim partnerem romantycznym, albo może się nie odbyć jakiś wspólny wyjazd, albo wyjazd do partnera, albo jego do Was. Natomiast ewidentnie to jest wszystko przesunięte na dalsze miesiące. Druga informacja jest taka, że do niektórych z Was może dojść jakaś prowokacyjna informacja od osoby z zewnątrz odnośnie Waszego partnera. Czyli tak naprawdę ktoś może mówić negatywne i niekoniecznie prawdziwe rzeczy na temat osoby, z którą na przykład jesteście w relacji romantycznej. Moi drodzy, będzie to czysta prowokacja. Od razu mówię, że ta osoba nie będzie mówiła prawdy. Przykładowo, ktoś może powiedzieć, że widział waszego partnera z jakąś kobietą, albo że doszły go słuchy, że Partner chce od Was odejść. Ja już mówię takie bardzo trywialne przykłady, ale chcę Wam pokazać, zobrazować, na czym może ta prowokacja polegać. I Wy tak naprawdę możecie niepotrzebnie wkręcić się w tą informację, już mogą jakieś lęki i strachy się Was trzymać, a tak naprawdę karta Pazia Powietrza mówi o tym, że ta osoba jest osobą, która chciała pewną prowokację tutaj uskutecznić, albo nawet są osoby, które będą chciały w miesiącu wrześniu Waszą relację po prostu popsuć, żebyście na przykład się rozstali, żeby się między Wami nie układało. Również widzę tutaj takie osoby w miesiącu wrześniu, które tak naprawdę tutaj będą wpływały na to, żeby Wasza relacja jak gdyby osłabiła się, tak? Mogą być takie osoby w Waszym otoczeniu. Następnie, drogie skorpiony, widzę informację, że tutaj widzę informacje na temat skorpionów, które tak naprawdę będą, jeżeli jesteście skorpionami, które nie mają pracy, to tutaj bardzo będziecie jak gdyby jak to powiedzieć, intensywnie tej pracy poszukiwały. Tutaj widzę masę CV wysłanych, masę rozmów kwalifikacyjnych i tutaj naprawdę, moi drodzy, będziecie dokładali wszelkich starań, żeby po prostu tą pracę pozyskać, tak? Ja tutaj widzę po prostu dobrze wykonaną pracę na rzecz tego, żeby jakaś praca w Waszym życiu się zadziała. Jeżeli macie pracę, jeżeli jesteście skorpionami, które pracę mają, to tak naprawdę informacja do Was jest taka, że będziecie wdrażać jakieś innowacje w Waszą sferę zawodową. Czyli tak naprawdę możecie mieć głowę pełną pomysłów. Możecie na przykład, jeżeli macie własną działalność, po prostu wdrażać coś nowego, coś, co będzie opłacalne w przyszłości. Natomiast czego byście tutaj, drogie skorpiony, w pracy zawodowej nie rozpoczęły w miesiącu wrześniu, będzie to tak zwane dobrze zasiane ziarno. Czyli jeżeli oczekujecie jakichś profitów z tego, co zaczniecie we wrześniu odnośnie sfery zawodowej, to bez wątpienia te profity będą, ponieważ karta siódemki ziemi jest kartą dobrze zasianego ziarna, które oczywiście w przyszłości będzie kiełkowało, tak? I będzie dawało dorodne owoce. Więc moje drogie skorpiony, tutaj w sferze zawodowej powiedziałabym, że wszystko dobrze, ponieważ osoby, które nie mają pracy, będą usilnie starały się tą pracę znaleźć i tak naprawdę wszelkich starań dołożycie do tego, żeby ta praca przyszła. I powiem Wam szczerze, że jeżeli zrobicie naprawdę solidną robotę w szukaniu tej pracy, jeżeli naprawdę się przyłożycie, to może nie jeszcze wrzesień, ale już widzę kolejne miesiące, które tą pracę po prostu Wam przynoszą, tak? Czyli w kolejnych miesiącach ta praca może przyjść. Moje drogie skorpiony, mamy tutaj kolejne karty, karta Ego i karta Maga.
I teraz tak, musicie uważać, na manipulanta w miesiącu wrześniu w waszym życiu, ale drogie skorpiony, to możecie być wy, osoby, które będą manipulowały kimś w miesiącu wrześniu i będą niezwykle egoistyczne i takie, mogłabym powiedzieć, po trupach do celu. Albo to jesteście wy, bo możecie być to wy w tych kartach, albo będą to osoby z zewnątrz, ale powiem wam szczerze, że fajnie to nie wygląda. Jeżeli jesteście to wy, drogie skorpiony, a skorpiony mają troszkę z tej natury takiej skorpioniej te swoje szczypczyki, tak? Które potrafią ukąsić w pewnym momencie niespodziewanym. Ale moje drogie skorpiony, to jest nieładnie tutaj pokazane w kartach. To nic wam nie przyniesie i mam wrażenie, że skorpiony tutaj, jeżeli wdrożą pewną manipulację i pewien egoizm, to tak naprawdę wy nic z tym nie osiągniecie, tylko tak naprawdę będziecie ośmieszeni. Was to ośmieszy, was to zachowanie bardzo ośmieszy w oczach innych. Powiem wam szczerze, że jeżeli to jesteście wy, to po prostu zaprzestańcie takich egoistycznych zachowań, które są tak zwane... Znaczy powiem tak, tutaj widzę skorpiona, który za wszelką cenę idzie do celu, manipuluje i nie liczy się z nikim, tak? Ale też może być to osoba, która jest poza wami, czyli nie wy, tylko inna osoba. I tutaj również widzę bardzo negatywne skutki takiego zachowania. Moje drogie skorpiony, nie tędy droga. Jeżeli jesteście to wy, to nie tędy droga w miesiącu wrześniu, żeby takie narzędzia tutaj, że tak powiem, podejmować, tak? Takie działania podejmować, dlatego że to nie skończy się dla Was dobrze. Tak jakbyście były ośmieszone i wydały się śmieszne otoczeniu, kiedy wyjdzie to na jaw. Jeżeli jesteście to wy, to zaprzestańcie takim działaniom. Natomiast jeżeli jest to ktoś z zewnątrz, to wy tutaj uważajcie na taką osobę, bo będzie to jeden wielki narcyz, manipulant i egoista. Więc musicie uważać, moje drogie skorpiony, na taką osobę w miesiącu wrześniu, albo po prostu starać się taką osobą nie być. Dobrze, to by było dla skorpiona. Powiem szczerze, że dużo takich, uważam, treściwych i konkretnych informacji. Oczywiście nie za wszystkimi będzie to rezonowało, ale być może komuś tutaj coś się przyda. Dobrze, idziemy do wagi. Zobaczymy, jaki miesiąc będzie miała waga. Moje drogie wagi, pamiętajcie, że w miesiącu wrześniu będziecie bezpośrednio przed swoimi urodzinami, więc tak naprawdę niektóre z Was mogą mieć cięższy okres. 50 dni przed urodzinami jest dość ciężkie, natomiast 60 dni po urodzinach jest najbardziej produktywnym czasem w całym roku. Dobrze, ja sobie tylko tutaj to przesunę, ponieważ to jakoś mi się nie podoba. Dobrze, patrzymy.
No właśnie, to co powiedziałam przed chwilą. Moje drogie wagi, karta dziewiątki powietrza mówi o pewnej takiej ociążałości, o takim obciążeniu, o takim zestresowaniu. To jest właśnie to, co powiedziałam. Drogie wagi, niektóre z Was wchodzą w dzień urodzin pod koniec września dopiero i tak naprawdę dla większości z Was ten wrzesień będzie po prostu ciężki z racji tego, że jesteście tuż przed waszymi urodzinami. I to jest już, że tak powiem, udowodnione nieraz, że znaki, które są bezpośrednio przed swoimi urodzinami, mają najciężej, ponieważ ta energia już, która została dana na cały rok, po prostu już spowalnia i jak gdyby odchodzi, a nowa jeszcze nie przyszła. Więc moje drogie wagi, możecie mieć taki ociążały ten miesiąc, może być Wam ciężko, możecie być zestresowane, możecie być takie zrezygnowane. Natomiast powtarzam, to będzie tylko i wyłącznie do Waszych urodzin. Pamiętajcie też o jednym, jeżeli jesteście wagą słoneczną, to nie zawsze musicie rezonować w 100% z tą wagą. I tak naprawdę bierzcie też pod uwagę zawsze ascendent i księżyc. Dobrze, moje drogie wagi, ja tutaj widzę jakieś odejście, jakieś rozejście się z jakimś królem wody, czyli tak naprawdę niektóre z Was mogą w miesiącu wrześniu zakończyć jakiś swój związek. I powiem szczerze, że piątka wody świadczy o tym, że Wy będziecie jak gdyby pozostawione, bo jeżeli Wy zostawiacie partnera, to wtedy by to wyglądało w czwórce wody, a nie w piątce wody. Więc ktoś może po prostu Was opuścić. To nie musi być partner romantyczny, bo teraz sobie zobaczyłam, że to są osoby, które są z Wami połączone więziami emocjonalnymi. Czyli może być to ktoś z rodziny, może być to przyjaciel i tak naprawdę w tych kartach może się też zadziewać to, że ta osoba po prostu wyjeżdża gdzieś daleko i również będzie to jako strata pokazane, piątka wody przy królu wody. Więc albo, drogie wagi, jakaś relacja się po prostu zakańcza, albo ktoś wyjeżdża z bliskich osób, na przykład, nie wiem, do innego kraju albo do innego miasta i po prostu to też będzie ujęte w tych kartach. Moje drogie wagi, druga informacja dla Was jest taka, że otworzycie się jak najbardziej tutaj w miesiącu wrześniu na duchowość. Ja zawsze mówię, że karta jedności jest to jedyna karta w tej talii mojego tarota, która tak naprawdę jest jednoznaczna. Tutaj chodzi zawsze i w każdym momencie chodzi o duchowość. Więc ja widzę tutaj wagę, która tak naprawdę za sprawą duchowości, na którą wchodzi w miesiącu wrześniu, uwalnia się od jakiejś energii przeszłości, od jakiegoś niefajnego rozdziału w swoim życiu, tak? Ponieważ ja mam wrażenie, że drogie wagi, znajdziecie ukojenie w duchowości po jakimś rozstaniu, po jakiejś ciężkiej przeszłości, po jakichś sprawach, które jeszcze u Was nie zostały przepracowane, a cały czas bolą i cały czas się przypominają na poziomie głowy.
Więc tutaj, drogie wagi, zachęcam na otworzenie się na rozwój duchowy w miesiącu wrześniu, ponieważ możecie uzyskać bardzo dużo odpowiedzi na pytania, które Was nurtują i które tak naprawdę tematy nie pozwalają Wam iść do przodu, tylko tak naprawdę Was cały czas, ale to cały czas blokują, tak? Jakaś przeszłość może tutaj nad Wami czyhać i tak naprawdę nie umiecie się od niej uwolnić, a w miesiącu wrześniu jest ku temu szansa z racji właśnie otworzenia się na duchowość. Pamiętajmy, że rozwój duchowy zaczynamy od nas samych, tak? Więc mogą być wagi, które tak naprawdę otworzą się na swoje wnętrze i na swój rozwój osobisty, rozwój wewnętrzny. I to również Wam tutaj przyniesie ukojenie i za tym sposobem uwolnicie się od jakiejś przeszłości. Moje drogie wagi, patrzymy dalej. Szóstka ziemi i rycerz ognia. Co ja tutaj widzę? Przede wszystkim widzę, powiem w ten sposób, widzę, znaczy nie chcę powiedzieć uznanie, bo to nie chodzi o to słowo, ale widzę jakby w miesiącu wrześniu otoczenie bardzo liczyło się z wagą, ponieważ waga umie jak gdyby, no słowo, teraz muszę się zastanowić, bo wiem, co chcę powiedzieć, ale uciekły mi słowa. Dobra, wiem. Waga w miesiącu wrześniu umie doskonale wyciągnąć konsekwencje do osób z otoczenia. Czyli jeżeli będziecie źle traktowane, wyciągniecie konsekwencje. Tutaj będziecie bardzo mocno swojej granicy pilnować i żadna osoba w miesiącu wrześniu tej granicy po prostu bez waszej zgody nie przekroczy. Moje drogie wagi, ja widzę tutaj, jakoby waga w miesiącu wrześniu bardzo liczyła się w otoczeniu. Czyli tak jakby osoby liczyły się z waszym zdaniem, z waszą osobą, z waszą teorią, z waszą decyzją. Tutaj jest jakieś takie poszanowanie wagi w miesiącu wrześniu w otoczeniu wokół ciebie. Więc droga wago, bardzo dobra tutaj dla ciebie informacja, ponieważ będziesz egzekwowała od otoczenia to, co otrzymujesz i będzie mniej więcej równowaga energetyczna, która jest najbardziej kompromisową rzeczą, jeżeli chodzi o relacje z innymi ludźmi. Następnie masz rycerza ognia, droga wago, czyli tak naprawdę może się pojawić w życiu samotnych wag właśnie taki rycerz ognia. Tylko ja tutaj rycerza ognia zawsze definiuję jako osobę tymczasową, która tak naprawdę przychodzi po romans albo po relację tymczasową. Natomiast moje drogie wagi, nieraz od romansu się po prostu zaczyna, to jest raz, a dwa to to, że na przykład niektóre wagi mogą sobie życzyć romans, tak? Mogą życzyć, mogą chcieć trochę luzu, trochę rozrywki, trochę zabawy. Również w tej karcie możecie pokazane być wy, drogie wagi, jako te, które tak naprawdę wchodzą w życie otwarcie, są uśmiechnięte, są nastawione na luz, na rozrywkę. Tak jakbyście, drogie wagi, zmieniły swoją energetykę na bardziej luźną, bardziej taką powiedziałabym, korzystającą z życia. Natomiast u niektórych będzie to rycerz ognia, który wchodzi w miesiącu wrześniu w Wasze życie i tak naprawdę razem z wejściem tej osoby wchodzi do Waszego życia uśmiech, rozrywka, luz i po prostu zabawa. Tak, jedna wielka zabawa. Więc moje drogie wagi, powiem szczerze, że może być troszkę ciężki ten okres przedurodzinowy, ale wbrew pozorom jeszcze tutaj troszkę pozytywów się znalazło. Dobrze, to by było na tyle. Pozdrawiam serdecznie. Oliana.